Chociaż wiemy, że z tymi maściami jest różnie, różne regiony Polski preferują różne odcienie, różne umaszczenie swoich koni.
I jeśli się da, to teraz jeszcze jedną rundkę w kłusie, panie Piotrze, prosimy. Ogier jest pobudzony, ale może trochę nad nim zapanujemy.
Chcę Państwu powiedzieć, że Piotr w ubiegłym roku prezentował dwa ogiery na aukcji w Kozienicach. Ogier Iweron wtedy już krył, także w krótkim czasie można było u Piotra nabyć trzy ogiery, które były proponowane do sprzedaży. W tej chwili wiem, że na punkcie zostaje Iweron. Mamy jeszcze karego ogiera u Piotra do zbycia, gdyby ktoś był zainteresowany. Prosimy o kontakt z Piotrem.
I bardzo dobrze kłusujący ogier również. Bardzo prosimy o brawa, panie Piotrze, i kłusem sprowadzamy konia z placu wystawowego.
Brawo!
Może nie galopem, ale kłusem, póki jeszcze sił starcza, żeby takiego smoka sprowadzić.
Dziękujemy Piotrowi jeszcze raz, proszę Państwa. To nasz hodowca z naszego terenu, z gminy Skaryszew. Brawo!